Ma się, ma się, ma się, mam Leona. No, widzicie tą rangę? No, nabiłem przed chwilą i zaraz będzie Tick. Dosłownie za 5 pucharków, więc let's do this. Solo. Potestujemy sobie dzisiaj trochę Ticka. Może jakaś postać dropnie na odcinku. Chciałbym Megabox otworzyć. Już mi niedużo brakuje. I będę go otwierał. Tak. Ale najpierw muszę zdobyć Ticka. A, to dużo roboty, to sobie zrobię poza odcinkami, nie? <laughs> Piper! <laughs> Naprawdę, z Piperką się wyboostowałem. O nie, no. Do szelki na blisko nie warto podchodzić. A ja Leon też jest na blisko, jakby co. Serio, większy damage ma na blisko. No co to ma być? No i teraz nie będę miał już Ticka. Chciałem powiedzieć Dynamike'a. A, myślę, że do minus pucharki, ale nie. Ten Leon jest prestiżowy. Dropnąłem jego siostrzenicę w ogóle z Big Boxa, ale trzeba mieć szczęście. Tego nie miałem. Jednak Leon to prestiż. Ech, chcę mi... <laughs> Dowiedziałem, że tu będziesz, no. No niestety. Przydałyby się te cube, te puchary. Czołem, Nita. To jest Nita Anita. Ha, ha, ha. Ha, ha, ale śmieszny jestem. Jestem full śmieszek. Co? Uniknąłem śmierci? Już mnie nie ma. Brrr, skra. Aj, wiedziałem. No niestety. Będę miał bynajmniej tika. Przykro mi, bo niektórzy stracą pucharki za to, że ich tak wykańczą, nie? Widziałem tam kogoś na... Właśnie. Jak ona mnie widzi? Jak? Jakim cudem? Patrz, patrz, patrz. No. No, drugie miejsce. Nie, bo ktoś jeszcze żyje. Ale dobra. To będę na bank tego tika. No. To nowa postać. Już jest.
Patrzymy i jest, mamy Ticka. Tererere, terere. Nowy zadymiarz Tick. Już jest. No, teraz tylko 8-bitowiec. Czemu nie? No. To co? Duosy? Czemu nie? Z najnowszą postacią. Nie no. Jeszcze Ticka nie ogarniam za bardzo. Jakby na tym haku do Brawl Starsa to tam jeszcze wiecie. Spoko, spoko, tutaj patrzcie. Nie no. Ciężko się gra Tickiem, ciężko. Ale chyba zabiję. Nie, przeżył, kurde. No dobra. Teraz wszystko w ręce tego bo. Para pa paru puru. Spoko. Odkryłem, że nie jestem Leonem. Bo ja już chciałem robić niezły problem. Kiedy już... Wiecie co? Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma i nie było. Idę ratować, chcę uratować tego bo. Pytacie czemu? A tak, jestem miły po prostu. No, ale gościu z mojej drużyny go zabił. Głowa tylko! No i to się nazywa professional. Professional. O, au! Nie bijcie biednego Ticka. Tap, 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 tap. Przemierzam przez mapę, bo to jest tik, tik, tik. Giniesz ty. Tik, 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 tik. I to w mig. Tik, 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 tik. Nie masz szans. Tik, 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 tik. Skończy się twój czas. Kurde no. Nie mam szans. Biedowo. <laughs> O! Co on robi? Co to jest za ham? A że należało mu się to. Bęk. Nie! I'm dead. I'm dead. 1 plus puszki. Plus 4. Ładnie. O, ręka w górę. Poziom w górę, przepraszam. Jeszcze skrzyneczka taka. Otwieramy.
Nic nie ma. Punkty do Jeski. I punkty do Mortisa. O! Ale wolałbym do Leona. Patrzcie, jak mi Leon w ogóle podskoczył w randze już. W ogóle miałem go przed chwilą o niżej niż Tick, nie? A teraz nagle pyk na górze. Warto, warto, warto. A, już dzisiaj odbierałem. Ha, ha. Na Jessie. Będziemy otwierać tego megaboxa. Ale nie teraz. Nie. Poddaję się z tym megaboxem. Otwieramy dużą skrzynkę. Pieniądze. Punkty do Rosy. Punkty do Nity. Punkty do Penny i dwa bonusy. Bilety. I 8 klejnotów. Nice! Kurde, bym otworzył jeszcze jednego boksa. Boksa, boksa, boksa. Kurde, chciałem tego skina. To jest ładny. <laughs> Tik ma korek w dupie. Ha, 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 ha. Śmieszny jestem. <sighs> Solo tikiem. Chyba mam gorączkę. Chyba choroba mnie rozłożyła, jak gram solo tikiem. Dzień dobry. Sema, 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 sema. Symansko. Symanecko. To jest pamka. Palamka, palabamka. Nie, no błagam, zostawcie mnie. Nie jestem złym człowiekiem. Jestem grzeczny. Jestem grzecznym tikiem. Pyk. Pang. Parararararorororo, sadmiro, ro, ro, pararos. Umarłem. Psychicznie. Au, uderzyłem się w rękę miliard razy, bo się zdenerwowałem. Następny cel to jest to. O, duża skrzynka będzie. O, ej, za 1000 tych pucharków będę miał mega skrzynkę. Ty, no tego się nie spodziewałem. No to jednak będziemy otwierać. Jednak będziemy. Później będzie 8-bitowiec. A, ważna rzecz. Kolorek. A, i jak chcecie grać ze mną i dołączyć do teamu jakiegoś prestiżowego, to ja wam pokażę, jakiego teamu. Nie jestem jestem tylko członkiem, ale to jest team mojego siostrzeńca. Już wam daję namiary. Ty, patrzcie, ile tych osób tu jest już, w ogóle nawet nie wiedziałem. Jakiś Hiszpan. Wymagane puchary 600, Michigan. I tu macie dołączyć. No, dołączajcie. Jestem na czwartym miejscu.
Nice. No. To jest mój kolega Przemek. Patrzcie, czy nie ma jakichś nowych postaci. Nie ma. Czy on ma prawie <laughs> wszystko prawie na 20 randze. No co to jest? Co to jest? Przemek, ogarnij się. Nie świruj. No. No to Tik i jego korek w dupie was pożegna. A nie, nie, nie. Tik was nie będzie żegnał. Pożegna was ktoś prestiżowy. No to elko, siemanko.